Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Hubert Mściwujewski, Gleba.
Siemanko.
Co to za zadyma była e, na panelu? Widziałem, że wszedłeś.
Nie była zadyma. Chciałem dać prezent e, Kubiszynowi. Domagał się tego, że jestem pasażerem pociągu. Wymyśliłem coś fajnego, coś oryginalnego. Chciałem mu da- wręczyłem mu czapkę konduktora i gwizdek. No i wyszło śmiesznie, mam nadzieję. No, jeśli chodzi o dyktowanie warunków, to raczej w High League'u on nie będzie dy- dyktował warunku i warunków i warunków naszej walki. I chciałem, żeby, żeby wyszło śmiesznie i chyba wyszło.
Wyszło, ale dalej powiedział, że nie da ci pojedynku. Yy, ze mną w wywiadzie powiedział, że jeżeli organizacja da mu pół miliona, to z tobą zawalczy.
No bo wie, że ciężki knockout będzie miał, dlatego nie chce walczyć i tyle. No. On mówi, że wszystkie warunki spełnił Denisa, a żadnych warunków Denis mu nie, nie stawiał i myślę, że wszystko robił, prosił, błagał Denisa, żeby dać mu tą walkę. Ja nie proszę, nie błagam i nie będę tego robił, bo federacja sama do mnie dzwoni i to nie jest tak, jak on mówi, że, że ja się proszę tu o walkę. Federacja sama dzwoni do mnie, żebym tu przyjeżdżał. Federacja sama do mnie e, pisze i no i dlatego tu jestem. To nie jest tak, że ja się proszę o tą walkę.
Czyli organizacja bardzo chce tego pojedynku, tak?
No myślę, że kibice też tego chcą i fajnie by było to, żeby do tego doszło, tak?
I widzę, że coraz lepiej się czujesz w tym świecie tutaj frików, co?
Czuję się dobrze, na pewno. Denis mnie wprowadził do tego świata.
<laughs> Ale tu nie ma lepszej osoby niż Denis, żeby prowadził to.
No jestem sobą, wiadomo, jakieś ciśnienie e, podskoczyło, bo po prostu on, Don Diego ma takie słowa, które wyprowadzają z równowagi i często można się odpalić. No i odpalił mnie później, jak siedziałem na, na krześle, ale nie będę nic tu zadymiał, bo to, to nie ma sensu, nie najmniejszego.
No ale jakbyś miał walkę, to te dymy muszą być, nie?
No jakbym miał walkę, to by było wszystko inaczej, tak? Trzeba, jak będzie walka, to zobaczycie, co będzie, bo za to, co napisał na relacji, na pewno, na pewno mu nie odpuszczę, tak?
Nie chcę przekręcić, ale to była puenta, znaczy był zamysł taki, bo spytałem się um, Don Diego, gdzie byłbyś dla niego cięższym przeciwnikiem, czy w Gromdzie, czy, um, czy tutaj na Heligu. Mówi, że bez znaczenia, że, że to był, że to no, byś był nie był aż tak ciężkim przeciwnikiem.
No, strasznie by się pomylił. Nie będę tutaj wracał, dlaczego on tak może mówi, ale jak dojdzie do tej walki, to się okaże, tak?
Słuchaj, widziałem też, że Hunter tutaj był i też wleciał e, na, na, tutaj na scenę konferencyjną. Ty też to widziałeś?
Tak widziałem, bo podszedł, przywitał się, no i nagle wleciał, no. Ma jakieś tam sprawy z Mateuszem Murańskim, nie wiem, o co chodzi, dlatego też nie chcę się w to wtrącać, tak?
Ja widzę, że tutaj mm, wy z tego środowiska kibicowskiego, jeżeli mogę tak powiedzieć.
Ja nie jestem kibicem i nie, nigdy nie byłem kibicem, ja...
Nie jesteś, tak? A, okej. To przepraszam, bo od razu myślałem, że jeżeli wiesz, ten chodzi z Denisem, no to że ten być może razem też chodziliście, no nie? W ten po meczach.
Nie, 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 ja nie chodziłem, ja Denisa znam od dzieciaka, bo trenowaliśmy, e, on trenował boks, ja trenowałem boks w innej grupie, on w drugiej, tak się znamy, no i znamy się od dzieciaka tak naprawdę, tak?
Ale szczerze dobrze, że to powiedziałeś, wiesz, bo ja myślę, że, wie, że dziewięćdziesiąt procent osób tak myślała, że, że po prostu jesteś właśnie ten z tego środowiska, także też fajnie, no bo mamy sprostowanie.
E, Słuchaj, e, kończymy, bo zaraz ja tę stronę tu że nagrywamy. Czyli co, krótki przekaz do Mateusza, jakieś e, ten kilka słów od ciebie.
Ja powiem tak, jeśli Mateusz masz jaja, to wyjdziesz do tej walki i zobaczysz, że ten pociąg, o którym mówisz, w ciebie wiedzie i będziesz leżał. Szykuj się na ciężki wpierdol.
Dziękuję bardzo, na razie.
Dziękuję.